Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim wideoblogu. E, Dzisiaj zajmiemy się importowaniem bazy danych, e, która jest dosyć duża, jest większa niż pozwala na to limit e, w Apache'u. Pokażę Wam, o co chodzi. Tutaj mam bazę danych, którą sobie nazwałem dane i chciałbym zaimportować do niej plik. Dajemy tutaj oczywiście import. Plik it chris kropka S Q L, który ma dziewięć przecinek trzydzieści megabajta, a maksymalny rozmiar, jaki możemy uploadować, to jest dwa tysiące czterdzieści osiem kilobajtów, czyli mm, jeśli nawet spróbujemy zaimportować taki duży plik, yy, oczywiście P H P MyAdmin wywali nam błąd. Dałem właśnie importuj, poczekajmy chwilkę, niech pro-, niech program to przemieli. I oczywiście nie otrzymano żadnych danych do importu, yy, albo rozmiar przekroczył rozmiar maksymalny, wiadomo, o co chodzi. Plik jest zbyt duży, nie możemy go zaimportować. Yy, Dobrze, teraz Wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby móc importować tak duże bazy danych. Pierwsze, co musimy zrobić, to połączyć się z naszym serwerem za mo-, za pomocą na przykład programu PuTTY, może być też to F T P, to już jak kto woli, ja używam PuTTY. Yy, Uruchomię sobie Midnight Commandera. Może być też Total Commander przez F T P, to już nie ma znaczenia. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść do folderu E T C na naszym serwerze. Może to być inny folder. Jeżeli macie XAMPPa, to te, te dane będą w troszkę innym folderze. Ja, ja korzystam z Linuxa, mam e, serwer dedykowany, więc u mnie to tak wygląda, nie inaczej. E, Szukamy folderu P H P. Ja już znalazłem. Mam wersję P H P siedem zero, ale to nie ma jakiegoś tam znaczenia większego. I klikamy tutaj w Midnight Commanderze F cztery, edytujmy sobie ten plik. Mogę już go edytować. Teraz musimy znaleźć sobie odpowiednią linię. Klikamy Ctrl plus W, dzięki czemu będziemy mogli wyszukać nasz, naszą linię, którą chcemy edytować. I wpisujemy file size. Zobaczmy, czy nam znajdzie file size. Tak, znalazło bez problemu. Mamy tutaj upload max file size dwa megabajty. My sobie zmienimy na przykładowo na dwieście. Może być, może być. Klikamy Ctrl plus O, czyli zapisz. Zapisujemy w tym samym pliku. Ctrl plus X, wychodzimy. Wychodzimy z Midnight Commandera, F dziesięć. Co teraz trzeba zrobić? Teraz wypadałoby naszą, naszego Apache'a zrestartować oraz MySQL-a, a więc wpisujemy w konsoli Apache dwa restart i wpiszemy sobie jeszcze yy, MySQL restart. Niech nasze serwery się zrestartują. Serwery już się zrestartowały. Odświeżmy stronkę. Klikamy teraz import. Oczywiście jesteśmy na bazie danych. I jak widać, mamy maksymalny rozmiar sto megabajtów. Wpisałem chyba dwieście, o ile się nie mylę. No ale dobra, bynajmniej się tutaj zmieniło. Mamy sto megabajtów. Tak, bo tam jeszcze jest drugi rozmiar, którego nie zmieniliśmy. Ja go wcześniej zmieniłem na sto megabajtów. Zaraz Wam powiem, co to jest. Tak, zgadza się. Tam jest, jest coś takiego jak upload max file size, to jest dwieście, ustawiliśmy na dwieście megabajtów. I jeszcze jest coś takiego jak post max file size, to jest tak naprawdę, o ile dobrze pamiętam, post max size, tak, post max size, którym możemy sobie ustalić inną wartość, o ile się nie mylę, to było do przesyłania danych metodą post, maksymalny plik, jaki może być, ale nie jestem pewien, to byście musieli sprawdzić. Ja to ustawiłem na sto mega wcześniej, także dlatego mi tutaj wyświetla sto mega. Jest mniejszy niż ten maksymalny rozmiar. Nieważne, mogę bynajmniej sobie teraz wziąć naszą bazę, która ma dziewięć mega i powinno mi ją bez problemu zaimportować. Importujemy, czekamy. Chwilkę czekamy, niech serwer sobie to przetrawi, bo to jest dosyć duży plik, dużo danych tam jest. Create table, W P B C random banner. Zobaczmy, co to nam za błąd wyświetliło. Być może ja nie zrobiłem pewnej rzeczy, nie odświeżyłem dobrze tej strony, tylko od razu kliknąłem na import, a trzeba wejść najpierw na dane i dopiero import. Jeszcze raz spróbujmy. To czasami S Q L lubi tak zgłupieć. Zobaczmy, jak zaimportuję, bo na razie baza jest pusta, jak widzieliśmy. Importuję, importuję, zaraz powinno się coś pojawić. Czasami S Q L lubi tak zgłupieć, że jeżeli nie klikniemy mu bazy, tylko od razu importuję, on wtedy próbuje na całą, tak jakby na całą nakładkę wszystko zaimportować, co może się skończyć błędem. No jeszcze importuję, bo to jest duży plik, jak mówiłem. Chwilkę jeszcze czekamy. Tak. Import zakończony sukcesem, czterysta siedemnaście zapytań. Wszystko poszło ok. Baza, która ma dziewięć mega, została zaimportowana. Także dzięki za uwagę. Do następnego filmiku. Cześć.